Słuchajcie, tak króciutko, szybciutko. Volvo FH. O, tu jeszcze jest fabrycznie naklejona folia ochronna na kloszu, bo klosze są nowe, jest nowe lustro soczewki, lampa na pewno będzie świeciła jak nowa, nie tylko wygląda jak nowa, ale i świeci. Wymaga to sporo pracy, zobaczcie, tą lampę trzeba całą rozebrać, wyjąć cały stelaż, to jeszcze nie wszystko, trzeba porozkręcać. Tak wszystko, aby wydobyć ten element. Ten element to lustro soczewki. Widzicie, jak jest wypalone i zniszczone. Ono powinno odbijać strumień światła, niestety nie odbija nic. Stąd jazda po zmroku wręcz staje się niebezpieczna z uwagi na słabą widoczność drogi. Tak wygląda lustro zregenerowane. Wystarczy wymienić ten element i lampa znowu świeci jak nowa. Wraz z nowym kloszem ta cała operacja kosztuje jedynie 600 zł. 600 zł netto. Jest to mały procent tak naprawdę zakupu nowych lamp, a lampa niczym od nowej się nie różni.